Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym filmie przedstawię strzelanie z karabinka Maynard Sporting. Jest to karabinek łamany, stąd ładowanie w pozycji siedzącej czy leżącej jest jak najbardziej możliwe. Wprowadzę nabój do komory, założymy kapiszon i poszukam sobie tarczę. Gdy jestem gotowy do strzału, druga pozycja kurka. Po oddanym strzale łuska elegancko wychodzi. Biorę kolejny nabój, wprowadzam, zamykam. Należy pozbyć się kapiszona. Załadować kolejny kapiszon na kominek. Po oddanym strzale przeładujemy. Bierzemy kolejny nabój, kolejny kapiszon. Po skończonym strzelaniu wyjmujemy nabój i czyścimy broń. Dziękuję za uwagę.